Szanowni Państwo, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci został uznany i uchwalony przez Radę Miasta Tarnobrzega jako rok górników i pracowników Tarnobrzeskiego Zagłębia Siarkowego. siedemdziesiąt lat temu nastąpiło odkrycie złóż siarki, choć tarnowscy wiedzieli, że ta siarka jest tutaj. Wiedzieli już przed drugą wojną światową, niemniej jednak to dopiero pięćdziesiąty trzeci rok pozwolił na rozpoczęcie działalności tu tym, którzy zaczęli wydobywać siarkę, a następnie ją przetwarzać. Drodzy Państwo, miasto Tarnobrzeg do pięćdziesiątego trzeciego roku było miastem niewiele wyróżniającym się od tych, które w starej, dobrej Galicji istniały. pięćdziesiąty trzeci rok jest drugim życiem, drugą lokacją, nowym tchnieniem dla miasta i jego mieszkańców. Za kilka lat od tego, kiedy odkryliśmy złoża siarki, powstały tutaj wielkie zakłady, wielki siarkopol. Zaczęliśmy, drodzy Państwo, tworzyć zupełnie nowe miasto. Miasto przemysłowe, miasto, które stało się stolicą polskiej siarki. Miasto, mogę tak myślę spokojnie powiedzieć, jedno z najważniejszych na mapie gospodarczej P R L-u. Dzisiaj jesteśmy siedemdziesiąt lat później. Ale powinniśmy pamiętać o tych latach, bo one stworzyły nowy Tarnobrzeg. Drogi, po których jeździmy, szkoły, do których chodziliśmy, budynki Mosiru, basenu, wszystkie inne hali sportowej. To są wszystko budynki, które powstały dzięki temu, że istniał tutaj przemysł siarkowy. Że ci ludzie, którzy tu pracowali, tu żyli, którzy żyją dalej i pamiętają tamte czasy, tworzyli nowy Tarnobrzeg, nowy przemysłowy Tarnobrzeg. Drodzy Państwo, myślę, że także oprócz Tarnobrzega i miejscowości bliskiej i dalszej odległości korzystały z tego, że było coś takiego jak Siarkopol, że były takie zakłady, że tworzyły one niesamowity rynek pracy, bo przecież właściwie każdy, kto w Tarnobrzegu mieszkał, w jakiś sposób był związany z Siarkopolem. Nawet jeżeli nie pracował bezpośrednio w zakładach, to jego rodzina, a jeżeli nie rodzina, nie w zakładach, to gdzieś w tych miejscach, które również tworzyły cały wielki okręg Zagłębie Siarkowe. Drodzy Państwo, tak jak powiedziałem, jesteśmy siedemdziesiąt lat później. Warto wspomnieć te czasy, warto pokazać młodemu pokoleniu, co tutaj działo się przez te lata, ale myślę, że warto także tym troszeczkę starszym przypomnieć, że miasto zawdzięcza tym ludziom bardzo wiele. Że gdyby nie oni, gdyby nie przemysł siarkowy, Tarnobrzeg byłby pewnie nadal jednym z wielu na mapie takich typowych miast. A tak mieliśmy okazję być województwem, mieliśmy okazję być centrum, mieliśmy okazję być tym miastem, do którego przybywali z różnych okolic Polski ludzie, żeby pracować. Kiedyś taka Nowa Huta miała taką szansę, włączona zresztą potem do Krakowa. Tarnobrzeg był takim centrum, gdzie mogli przybywać ludzie z całej Polski, po to, żeby dać świadectwo, ale także dać swoją pracę i dać szansę kolejnym pokoleniom. Drodzy Państwo, ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym osobom, które są dzisiaj obok mnie, ale to nie cały zespół, który pracuje nad tym, żeby ten rok siarkowy był rokiem pamiętnym, żeby był takim rokiem, który zostanie nie tylko w pamięci, nie tylko będzie ten ślad, że zrobiliśmy taką czy inną uroczystość, imprezę, ale żeby na kilkadziesiąt następnych lat pokazał, jak ważny był to czas dla naszego miasta. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję, bo zaangażowaliście się wszyscy bardzo aktywnie i drodzy Państwo, jest to taki zespół, który mnie również cały czas pcha do tego, żeby jeszcze więcej, jeszcze więcej, zróbmy jeszcze to, jeszcze inną imprezę, jeszcze taką, jeszcze może konferencję, jeszcze wystawę. Drodzy Państwo, o szczegółach myślę, że akurat nie powiedzą wszyscy ci, którzy są za, dzisiaj za moimi plecami, ale myślę, że stoimy cały czas w tym samym szeregu. A za plecami też warto popatrzeć na, na zdjęcie. To, drodzy Państwo, jest były wielki Siarkopol, to jest Machów. Zadałem przed chwileczką pytanie, co z tych budynków zostało, ale liczę na to, że krok po kroku odbudujemy przynajmniej, może nie przemysł siarkowy, ale odbudujemy w tamtych miejscach w strefie przemysłowej również kolejny potencjał dla naszego miasta. Ja bardzo serdecznie dziękuję i jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy się zaangażowali w tę ciężką pracę, bo to jest, drodzy Państwo, naprawdę ciężka praca, ale myślę, że kiedy przyjdzie w grudniu lub styczniu czas na podsumowanie, to docenicie Państwo nie tylko pracę tych wielu osób, nie tylko pracę tych wielu pokoleń, ale zobaczycie, że to będzie ślad na przyszłość dla naszego miasta. Bardzo serdecznie dziękuję.
Działania organizowane przez Muzeum Polskiego Przemysłu Siarkowego wpisują się w obchody Roku Siarkowców. W niedługim czasie na placu Bartosza Głowackiego zostanie otwarta wystawa plenerowa poświęcona Tarnobrzeskiemu Zagłębiu Siarkowemu w aspekcie historycznym. We wrześniu muzeum planuje zorganizować Konferencję historyczno-ekologiczną poświęconą odkryciu i, odkryciu i wydobyciu złóż siarki. Materiały z tej konferencji będą opublikowane w formie książki i ta książka, ta publikacja będzie niejako dopełnieniem monografii siarkowej, która ukazała się dwa lata temu. Tej konferencji towarzyszyć będzie wystawa mineralogiczna prezentująca minerały i skamieniałości występujące w złożach siarki rodzimej. Ponadto na wystawie stałej naszego muzeum poświęconej Tarnobrzeskiemu Zagłębiu Siarkowemu będą niejak nowe aspekty pokazane, nowe tematy, których do tej pory nie prezentowaliśmy. A więc przede wszystkim będzie pokazana geologia, której do tej pory nie było, a także pokazani będą ludzie, którzy tworzyli siarkę, którzy tworzyli siarkopol. Będą to fotografie, dokumenty, pamiątki, a uzupełnieniem i niejako najważniejszą częścią tej wystawy będzie prezentacja postaci profesora Stanisława Pawłowskiego, odkrywcy złóż siarki. Więc znowu będą dyplomy, odznaczenia i pamiątki po profesorze, które kilka lat temu jego żona, pani Katarzyna Pawłowska, przekazała do naszego muzeum w darze. Po, pamiątki po prof, pani profesor Katarzynie Pawłowskiej także posiadamy w zbiorach naszego muzeum i również o niej będzie mała cząstka naszej wystawy.
Panie prezydencie, na pana ręce składam podziękowania w imieniu górników, byłych górników, pracowników kombinatu za to, że władze Tarnobrzega podjęły decyzję, żeby w ten sposób upamiętnić różnymi spotkaniami, wydawnictwami, imprezami w mieście i okolicach ten potężny przemysł siarkowy, który dał impuls do rozwoju materialnego i intelektualnego wielkiej rzeszy ludzi z Tarnobrzega i z miejscowości wokół Tarnobrzega. To można szacować na ponad sto dwadzieścia tysięcy, którzy przeszli przez siarkę i korzystali z jej doskonałych zarobków, aczkolwiek bardzo trudnych warunków pracy, bardzo szkodliwych, ale siarka nie tylko dawała wynagrodzenia, nie tylko wydobywała siarkę i przetwarzała, nie tylko degradowała środowisko, ale również odtwarzała zdrowie ludzi i również zdrowie środowiska. Ja przyjąłem się do siarki czwartego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Mój zakład produkcji siarki <clears throat> to jest ta hala, już, już tej hali nie ma, tej nie ma. To jest biurowiec gdzieś tu na trzecim piętrze, tylko po drugiej stronie w trzysta siedem pracowałem jak, jak, jako specjalista do spraw gospodarki remontowej. To był zakład produkcji siarki. Kierownikiem tego zakładu był znany później wieloletni dyrektor Czesław Siwiec, a wtedy dyrektorem Siarkopolu był pan Fiona. Nie miałem przyjemności poznać tego człowieka. I toczyło się to życie pod hasłem ciągły wzrost wydobycia i ciągły rozwój przemysłu siarkowego.
Aż do początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy firmy francuskie we współpracy <clears throat> z, z firmami Związku Radzieckiego, które wydobywały ropę i gaz na Syberii i na Kaukazie, wprowadziły oczyszczanie ropy i gazu z, ze związków siarki. Do tego momentu <clears throat> byliśmy największym eksporterem siarki na świecie i drugim po Meksyku producentem. Sprzedawaliśmy na eksport ponad trzy i pół miliona ton siarki. Ceny maksymalnie wynosiły prawie sto sześćdziesiąt dolarów za tonę, a w tamtym czasie koszty w Jeziórku było to czterdzieści, w Machowie około sto dziesięć. Czyli i z tego wydobycia odkrywkowego i z otworowego siarka się opłacała i to, i to bardzo. Byliśmy potęgą finansową i również potęgą dającą napęd różnym innym dziedzinom gospodarki. <clears throat> Nawiązując do tego, do tej współpracy francuskiej techniki z rosyjskim przemysłem wydobywczym, w ciągu roku na terenie Związku Radzieckiego jakby oczyszczono ropę i gaz i, i, i postawiono do dyspozycji około trzech milionów ton siarki. Była to siarka jako odpad, praktycznie za darmo, trzeba było ją tylko przywieźć z Syberii. I zaczęły się właśnie problemy na rynku światowym z siarką kopalnianą, siarką rafinowaną, która była najwyższej jakości. Przypominam, że miała dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, tak?
Tak jest.
Panie prezesie?
Cztery dziewiątki.
Tak, cztery dziewiątki czystości i była no, wspaniałym surowcem do produkcji nawozów, produkcji chemicznej, spożywczej, przemysłu gumowego, farmaceutycznego, zbrojeniowego i tak dalej, i tak dalej. To może rozwiną to fachowcy, jak będzie potrzeba. <clears throat> I proszę Państwa, zaczęły się problemy, ceny siarki spadały, a koszty, no koszty, koszty jak zawsze, ciągle, ciągle rosną. I moja ostatnia faza pracy <clears throat> w górnictwie siarki była reprezentowaniem przygotowania do pogrzebu tego potężnego przemysłu siarkowego w Sejmie, w rządzie. I dlatego od roku dziewięćdziesiątego trzeciego górnicy i pracownicy kombinatu wysłali mnie do Sejmu, aby przygotować tą operację smutną, ale bardzo kosztowną, bardzo niebezpieczną. I proszę Państwa, udało się. Odeszło z siarki kilkanaście tysięcy ludzi bez protestów, bez wystrzałów społecznych. Zlikwidowane zostały pola górnicze, zlikwidowane zostały otwory, zabezpieczone wszelkiego rodzaju cieki wodne, ale największym <clears throat> wezwaniem dla wszystkich była sprawa wyrobiska posiarkowego w Machowie.
Ogromna dziura w ziemi, <clears throat> która spowodowała deregulację stosunków wodnych w promieniu pięćdziesięciu kilometrów, może nawet więcej, i siarkowodór drzemiący pod, tuż pod dnem. I nikt na świecie takiej operacji nie wykonywał. My rękami naszych ludzi, naszych inżynierów, naszych techników, przy pomocy A G H U, przy pomocy profesorów, którzy znali, współpracowali z siarką od lat, powstało Jezioro Tarnobrzeskie za około osiemset sześćdziesiąt milionów złotych. I tu, żeby była jasność w sprawie kosztów likwidacji Tarnobrzeskiego Zagłębia Siarkowego, bo na ostatnim spotkaniu w Tarnobrzegu z panem Donaldem Tuskiem jedna pani powiedziała, że jezioro kosztowało półtora miliarda złotych. Nie, miliard sześćset. Cała, całość likwidacji z Tarnobrzeskim Zagłębiem Siarkowym to było około miliard sześćset, a jezioro osiemset, połowa, jezioro, jezioro połowa. I proszę Państwa, ja jestem dumny, że spędziłem najlepszy czas mojego życia w górnictwie siarki. Tu się należało, szybko się człowiek uczył hardości, wytrwałości. I tu była możliwość awansu, tu były prawie darmowe mieszkania, cały socjal, sanatoria za darmo, ośrodki wczasowe, kliniki do dyspozycji chorych ludzi i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj to są marzenia. Dzisiaj mamy wolną Polskę. Wtedy była to Polska Ludowa, ale tamta Polska Ludowa dawała socjal Siarkopol. Niewyobrażalny w dzisiejszych czasach. Dlatego chyląc czoła przed wszystkimi, którzy przeszli przez tarnobrzeskie górnictwo i, i przetwórstwo siarki, chciałem bardzo serdecznie podziękować tym, którzy, którzy są jeszcze wśród nas, którzy tworzą Tarnobrzeg, którzy budowali jego wielkość i władzom jeszcze raz dziękuję za to, że kultywują tradycje górnicze. Natomiast przyjdzie moment, gdzie pochylimy się wszyscy nad tymi, którzy odeszli również z górnictwa siarki w sposób tragiczny. Dziś mieszkańcom Tarnobrzega i okolic życzę, żeby ciepło wspominali tamte czasy, bo to były czasy wspaniałe dla ludzi, dla ich rodzin i dla naszego regionu i naszego pięknego miasta Tarnobrzeg. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, ja może troszkę inaczej, ponieważ pełnię również funkcję wiceprzewodniczącego zespołu, który organizuje obchody tej zacnej rocznicy, chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy się zaangażowali. Przypomnę o tym, że patronatem honorowym objął wszystkie obchody tegoroczne prezydent miasta Tarnobrzega. Patronatem honorowym objął, ob, objął obchody naszych wszystkich uroczystości marszałek województwa podkarpackiego, wojewoda podkarpacki oraz marszałek województwa świętokrzyskiego. Chciałbym również powiedzieć, że zaangażowali się w te obchody No niestety również finansowo, albo stety finansowo, bo nie mielibyśmy jak tego zrobić. Zaangażowały się przedsiębiorstwa siarkowe, to jest yy, Siarkopol, yy, to jest yy, kopalnia siarki Machów, to jest yy, P B I, grupa kapitałowa P B I, które grupa kapitałowa, ciekawe, jako jedyne przedsiębiorstwo wybudowało nową kopalnię w Nowej Polsce trzeciej Rzeczypospolitej, wybudowało nową kopalnię siarki i w tej chwili trwa tam wydobycie. Zaangażowały się w to również samorządy okolicznych, okoliczne, zaangażowa-, zaangażował się samorząd gminy Grębów, samorząd gminy Nowa Dęba, samorząd gminy Łoniów, zaangażowali się marszałkowie, starości, zaangażowali się starości tarnobrzescy i starosta sandomierski i wszyscy ci nas wspierają, nie tylko finansowo, organizacyjnie, jak tylko, jak poprosimy, tak nam udzielają pomocy, żeby te nasze obchody były jak najpełniejsze, jak najbardziej docierały do wszystkich możliwych mieszkańców naszego regionu. Chciałbym powiedzieć, że jako Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Heniu powiem może troszkę więcej. Organizujemy również kilka imprez bezpośrednio w, w tym komitetu, komitecie odpowiadamy za organizację kilku imprez. Najciekawsza będzie to spotkanie szesnastego września na rynku miasta Tarnobrzega, na które już dzisiaj zapraszam wszystkich tarnobrzeżan, wszystkich mieszkańców Tarnobrzega. Będzie to, e, zaczniemy to, zaczniemy to spotkanie pod pomnikiem Stanisława Pawłowskiego, przejdziemy tą uliczką wzdłuż parkingów, później na ulicę Sandomierską i na rynek miasta Tarnobrzega. Na rynku miasta Tarnobrzega pokażemy Państwu tradycyjny ceremoniał górniczy. Dla nas górników ten ceremoniał, ten mundur, który mamy z Heniem na sobie i nasz sztandar to są te symbole, które, hymn oczywiście jeszcze górniczy, te symbole, które nas łączą i jednoczą i które zawsze łączyły i jednoczyły górników, którzy, którzy zjeżdżały, zjeżdżali do, do kopalń. Oczywiście w każdej, w każdej cechowni, w każdej, tak jak to dzisiaj powiedzieć, szatni była figurka świętej Barbary i górnicy również mieli okazję zjeżdżając i wyjeżdżając pomodlić się pod tą figurką świętej Barbary. Proszę Państwa, dlatego też chcemy pokazać ten nasz ceremoniał. Ten ceremoniał składa się z kilku elementów. Będzie to przekazanie kluczy do miasta przez prezydenta Tarnobrzega górnikom, będzie to skok przez skórę, przekazanie sztandaru i pochodni górniczych, i pochodni górniczych młodym górnikom i, i będzie tradycyjny poczęstunek górniczy. Ja mówię, to jest taka, tutaj już ten poczęstunek jest swego rodzaju miksem, bo ten miks, dawniej górnicy czwartego grudnia dostawali poczęstunek w zakładach w K I Z P S-ie. Ten poczęstunek polegał na tym, że było to mniej więcej tyle pieniążków, że wystarczyło na, kawa-, na dziesięć deko kiełbasy, ćwiartkę wódki i kawałek chleba. I <laughs> dzisiaj, jakby uśmiechając się w stronę tej tradycji, przekażemy wszystkim, którzy przyjdą, dziesięć deko kiełbasy, bułeczkę i troszkę piwa.
I jeszcze przygotowujemy jakąś małą niespodziankę, jeżeli się uda, to po, w odpowiednim czasie Państwa poinformujemy. Wszystkie te nasze uroczystości, o wszystkich naszych działaniach będziemy Państwa informować poprzez plakaty, które będą, dostęp, będą wywieszane na y, tablicach, słupach w mieście. Będziemy je podawać, in, tą informację, te informacje będą podawane internetowo również na stronach S I T G, na stronie Tarnobrzeskiej Agencji Rozwoju Regionalnego. Będą również podawane na stronach miasta Tarnobrzega. I chciałbym prosić, żeby każdy z Państwa zechciał sobie zaglądnąć i wybrać. Będą one podawane w cyklu miesięcznym, czyli na każdy kolejny miesiąc będzie wydany odpowiedni plakat i będzie można prześledzić te uroczystości. Chciałbym poza tymi głównymi organizatorami, którzy tutaj są jeszcze, są reprezentowani, chciałbym przypomnieć, że jest jeszcze Tarnobrzeskie Centrum Seniora, która swój, które swój informator w cało, tegoroczny w całości poświęci, poświęci górnictwu siarki. Jest jeszcze Biblioteka Pedagogiczna, która organizuje już w tej chwili wykłady i spotkania i konkursy. Jest jeszcze sto, Fundacja Serce Lasowiackie, która organizuje bardzo dużo spotkań i imprez dla młodzieży szkolnej. Także chcemy przede wszystkim również pokazać młodzieży szkolnej, co to jest, co był, czym był ten przemysł siarkowy, jakie są dzisiaj jego efekty, że to jezioro to nie jest naturalne jezioro, które kiedyś powstało w epoce lodowcowej wcześniej czy później. Jest to jezioro, które wykopali, utworzyli ludzie ich, dzięki ich wiedzy, bardzo dużemu zaangażowaniu, często z narażeniem życia i zdrowia, i również ludzie zrekultywowali ten teren i przywrócili go, społecz- oddali społeczeństwu. Przypomnę, że wcale nie jest, wcale nie było pewne, że to jezioro będzie dzisiaj, ten, to, to wyrobisko będzie dziś, dzisiejszym jeziorem. Były koncepcje, żeby tu utworzyć śmietnisko, była koncepcja, żeby tu utworzyć składowisko kamienia yy, z kopalni głębinowych węgla kamiennego. Także wcale nie było pewności na początku, że to ma być jezioro. To, że stało się to jezioro, to jest zasługa również mądrości ówczesnych decydentów, podejścia do zagadnienia, żeby te warunki, żeby ten obszar poprzemysłowy jak najbardziej oddać społeczeństwu. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy są z nami zaangażowani w komitecie organizacyjnym. Dziękuję panu prezydentowi, że zechciał go objąć patronatem. Całe działania komitetu i całe działania obchodowe. Dziękuję również wszystkim tym innym, których nie ma tutaj, że działają z nami. Dziękuję wszystkim sponsorom, bo o nich też warto wspomnieć. To jest, jak już powiedziałem, tych, których wymieniłem, ale również gminy dokładają się finansowo do tego, żebyśmy to mogli godnie uczcić te obchody. Dziękuję Państwu bardzo.
Szanowni Państwo, wiele tu kolega Zbyszek, mój poprzednik, powiedział. W tym wszystkim siedemdziesiąt lat to czasu jest szmat rzeczywiście, ale w sześćdziesiątym trzecim roku w grudniu powstał oddział Tarnobrzeski Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Górnictwa. Mamy prawie sześćdziesiąt lat. To też jest pewna okazja dla nas, symboliczna dla nas, członków tego stowarzyszenia, które dzisiaj działa w tych warunkach, w których może działać po Tych historiach i zawieruchach siarkowych. sześćdziesiąt lat też również jako organizacja nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby nie wspomnieć o tym wielkim siedemdziesięcioleciu. Jest to nasz wniosek i Uniwersytetu Trzeciego Wieku do radnych, gdzie dwudziestego ósmego grudnia w tamtym roku bardzo ładnie, bez większych zastrzeżeń, ten rok został temu nadany. I nasza organizacja S I T G też w tym bierze udział, nie tylko, chociażby niebawem bieg siarkowca, kolejny bieg siarkowca, który będzie trzydziestego. Zaczęliśmy organizacją spotkania z naszymi seniorami dwudziestego siódmego stycznia. Piknik, który przygotowujemy, zapraszamy tam byłych dyrektorów, obecnych, bo to warto na terenach jeziórkowskich. Oczywiście w tym roku bardzo duży udział zauważycie Orkiestry Miejskiej, która zachowała mundury górnicze, a dwudziestego siódmego już na maja o godzinie dziesiątej rusza pochód czterysta trzydzieści lat Tarnobrzega. Będzie to z orkiestrą spod Świętej Barbary, o tym, której była wspominana, gdzie corocznie nasza organizacja, czyli Stowarzyszenie Inżynierów Techników, oddaje hołd i panu profesorowi Pawłowskiemu, składając kwiaty i chyląc czoła za dokonania, które stały się tutaj. O szesnastym już nie będę rozmawiał września, bo jest to duża impreza, którą chcemy dobrze przygotować z ceremoniałem, który kiedyś był pokazywany na rynku naszego miasta. Jest pewna przerwa z wielu względów. Chcemy wrócić do tego. Będą cykliczne rajdy rowerowe. Zapraszam na stronę, żeby więcej nie mówić, bo będą na bieżąco informacje S I T G, T B G, net. Na bieżąco nasz człowiek od komputeryzacji będzie, wszystko co będzie na afiszach, będzie również na stronie Tarnobrzeskiego oddziału. Również prowadzimy, mamy swoich kolegów w mundurach, którzy już rozpoczęli cykliczne wykłady o siarce, byli w różnych przedszkolach, w szkołach i będzie to wszystko dokumentowane, aby mówić, są to cykliczne, całoroczne imprezy. Wszystko więcej, jest tego sporo, dużo, o wszystkim nie można tu powiedzieć na bieżąco. Bardzo dziękuję, oczywiście wszystkiego dobrego.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, Siarkopol, miasto Tarnobrzeg, te wszystkie dokonania to przede wszystkim ludzie, to wysiłek ludzi, jak tutaj było powiedziane, stu dwudziestu tysięcy, którzy przewinęli się przez, przez Siarkopol, a nie, bardzo ich duża część odeszła, ale są jeszcze wśród nas ci, którzy tą siarkę, można powiedzieć, zaczynali, budowali, rozszerzali i tak dalej. Bardzo wielu z nich jako emeryci wylądowali u nas na Uniwersytecie, na Uniwersytecie Trzeciego Wieku i dlatego nie mogło się odbyć obchody jubileuszu siedemdziesięciolecia siarki bez udziału Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Uniwersytet Trzeciego Wieku zorganizował dwa wykłady na tematy siarkowe. Jeden wygłosił pan Józef Kirejczyk, wieloletni pracownik, doktor, i, a drugi obecny tutaj poseł Stępień na temat właśnie znaczenia siarki dla gospodarki regionu i kraju. Organizujemy również dla naszych słuchaczy spotkania. Jedno odbyło się już w kopalni Jeziórko, połączone z wyjazdem do Grębowa, do Pałacu Dolańskich. Drugie będzie na terenie kopalni Machów, dzisiaj, dzisiejszego Jeziora Tarnobrzeskiego. Będzie to dwudziestego szóstego maja. Zorganizujemy również do Muzeum Geologii w Krakowie, gdzie wysłuchamy wykładu na temat geologii złóż siarki w Polsce. To, to są działania naszego uniwersytetu. Ja, również realizujemy projekt w ramach takiego programu Seniorzy w Akcji Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności i Towarzystwa Inicjatyw Twórczych E U pod, ty pod tytułem Utrwalamy wspomnienia pionierów polskiego złota. Mam przyjemność akurat być jego koordynatorem. Wynik naszej pracy możecie Państwo oglądać i słuchać zarówno w telewizji lokalnej T S M, jak i w Radiu Leliwa, które to media objęły nasz program, nasz projekt patronatem medialnym. Wynikiem jego będzie podsumowujący film, mówiący nie tylko o y, historii siarki, nie tylko o historii miasta, ale również o przebiegu naszych działań jubileuszowych. Chciałem tutaj z, za pośrednictwem Państwa serdecznie podziękować tym wszystkim, wszystkim, którzy w naszym programie wzięli udział, podzielili się z nami swoim dorobkiem życiowym, swoimi przemyśleniami. Przeprosić tych wszystkich, których jest znacznie więcej, którzy w moim sercu mają miejsce, ale niestety ramy naszego projektu nie pozwalają pokazać ich wszystkich i im również się głęboko kłaniam. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Wszystkiego najlepszego.
Szanowni Państwo, zanim jeszcze pytania, bo pewnie takowe będą, chciałem właśnie jeszcze wspomnieć o tym, że takim namacalnym dowodem tego, co się działo i w Siarkopolu, i w czasie tych uroczystości tegorocznych, będą dwa filmy. Więc to będzie ten namacalny ślad, który zostanie na wieki dla kolejnych pokoleń. I drodzy Państwo, te nasze uroczystości rozszerzają się poza Tarnobrzeg i poza te gminy, które leżą obok. Z mojej inicjatywy Udało się przekonać władze Sejmiku Wojewódzkiego, żeby właśnie podczas uroczystej sesji Sejmiku Województwa Podkarpackiego między innymi zagrała nasza orkiestra górnicza. I mam nadzieję, że będzie również odpowiednia uchwała ku temu uchwalona przez Sejmik. Także, drodzy Państwo, nasza orkiestra również wystąpi w Rzeszowie, uświetni sesję uroczystą Sejmiku tak, Województwa Podkarpackiego.